Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. E, dzisiaj czas na kopalnię, kopalnię aluminium, <laughs> tak. E, jest tutaj troszeczkę aluminium do wydłubania. Mm, woda się gotuje na kawkę. Zaraz nos, nastąpi parzenie i zaproszenie na kanał Andrzej H. Tak więc Andrzeju, pozdrawiam Cię gorąco serdecznie. Woda niech tu się dogotuje. Już jest ugotowana. Jest kubeczek od Andrzeja. Także parzymy. Tak, żeby się nie poparzyć. Elegancko. Czajniczek na bok. No i co? Gorąco polecam kanał Andrzeja, Andrzej H. Kto uwielbia jaskinie, góry sowie, no mi to osobiście się <laughs> bardzo to podoba, jak Andrzej tam gdzieś wchodzi w takie ciasne jakieś jaskinie, jamy. Normalnie jest to niesamowite. No nie wiem, czy ja bym się odważył, ale bardzo ciekawie się ogląda właśnie odcinki u Andrzeja. Tak więc Andrzeju, pozdrawiam Cię jeszcze serdecznie, no bo Andrzej oczywiście jest aktywny też na moim kanale. Bardzo Ci za to dziękuję. Jest Twój kubeczek, już teraz mój, bo na moim warsztacie jest wlepa na wadze od Andrzeja. A tu jeszcze, patrzcie, obok jest Lechu jeden dziewięć osiem dwa. Pozdro serdeczne. Lechu, bo ja mam dla Ciebie kubek od Andrzeja. Wkrótce Ci go przekażę. No i dobra, co my tu mamy na wadze? Mamy aluminium. Czas na kopalnię aluminium. No bo co, nie, nie, nie zawsze są bogate kolorki. Są też takie. Eee, niecałe dwa kilogramy. Eee, tutaj no to wiadomo, do odbicia, do odkucia z tego chłodzenia e, z komputerów tylko te metalowe elementy. No to jest tutaj aluminium, nie jest to miedziane. Od razu czuć, nie? To jest inna waga. No bo w tych miedzianych to są takie właśnie konkretne klocki. Sporo ważą. Ja sobie tu już przyjechałem, wiadomo, szlifierką i tu jest aluminium wszędzie. Tak więc sobie to tylko odkujemy, już będziemy mieć aluminium gotowe. Tutaj takie obudowy, osłony aluminiowe, tylko tu do odkręcenia tej kabelki, do wykręcenia śruby. Tu jeszcze do wykręcenia ta elektronika. Zobaczymy, co jest pod spodem, pod tą osłoną. Także taki typ odcinka nie będzie skomplikowane raczej. No i tak, do, do montażu nam tu się przyda jakiś młoteczek, jakiś przecinaczek, jakiś śrubokręt. A, nie będzie to skomplikowane. A więc co, kawa niech się parzy. Ja zapraszam na odcinek i co, widzimy się i słyszymy na podsumowaniu.
No, aluminium miękkie, ciężko to tak złapać, no ale zaraz sobie damy radę z tym. No i co, tutaj nie chcesz współpracować? To jeszcze inaczej. No i kawy łyk. Wyśmienicie smakuje na moim warsztacie. Jeszcze pachnie tu tą kawą. No, jest klimat, jest fajnie. Andrzej, patrz. <laughs> Andrzej patrzy. No i co? Z tym poszło nawet, nawet spoko. Fajne to rozbijanie, no uparte bestie, ale już mamy rozdzielone. No i jeszcze tutaj te osłony obudowy. E, to co, kwestia wykręcenia tylko tej stalowej śruby. Tego wyciągnięcia tego kabla. Będzie troszeczkę miedziuszki. Dobrze, lecimy, bawimy się. Tutaj też powykręcamy, myślę, że to szybko pójdzie.
Dobra, lecimy z tematem. E, muszę sobie teraz wyciągnąć takie nasadki, żeby to od tyłu przytrzymać. Będziemy odkręcać. No i tak, w międzyczasie kolejny selfie stick uległ awarii. Teraz ten telefon się trzyma na statywie tak jako tako. Dobrze, może się uda nakręcić. Rozkręcamy to, wykręcamy te śrubki i powinno być dobrze. Także selfie sticki się u mnie <laughs> zużywają, ale jeszcze mam jeden, jeszcze jest jeden, jeden. Na sta- jeszcze jest jeden na stanie, także nie ma źle. Ale w domu. <laughs> No i tak, ja już podemontowałem. Jeszcze łyczek kawy. Jeszcze raz to powtórzę, świetnie kawunia e, smakuje na warsztacie. No i tak, e, selfie stick uległ awarii. No nic, no tak to wy-, wygląda, jak tu się walczy w takich warunkach. <laughs> No troszeczkę oberwał, no i nie wytrzymał. No nic, e, uda się wszystko tutaj ręką trzymać e, telefon i poważyć. I tak, mamy oczywiście złomik. Złom trafi do złomu. Zostawiam sobie te elementy. Nie wiem, jak one się <laughs> nazywają, co to, co to jest, ale wiem, że są wiele warte. E, albo coś tam warte, komuś się przydadzą. Tak więc tutaj jeden wygląda tak. O, widać opis, nie widać, widać. Cyk. Drugi chyba taki sam. O, w ten sposób. I trzeci, mniejszy. Tak, czy na odwrót? No, jak ktoś zainteresowany, no to pisać, ja to odstawiam, tego na pewno nie, nie wyrzucę do złomu, dobra, trafię tam do takiego mojego buforu. No i aluminium, aluminium odlew, fajne kawałeczki, a to trafi do aluminium mieszanego. A więc co, nie ma na co czekać, będziemy ważyć, a jeszcze tu takie gramiki, oczywiście mosiądz pobielany. To tam zapewne nic nie waży, więc od razu wpada do wiaderka z mosiądzem pobielanym. No i co, wagę odpalamy. Będziemy ważyć. O, w tej tacce zważymy. Ta tacka oczywiście z kanału pociągowo. Tarujemy, wytarowaliśmy. Ile złomu? Ile złomu? dwieście dwadzieścia cztery gramy. Ja liczę po złotówce. dwadzieścia dwa grosze za to wpadnie. Zapisujemy. Złom oczywiście zasila wiadereczko ze złomem.
O, w ten sposób elegancko tacka na bok. E, tarujemy. Co? Aluminium odlew. Ile tego będzie? Cyk, sześćset osiemdziesiąt cztery gramy. Teraz aluminium odlew jest po sześć dwadzieścia na metalleo. A więc cztery dwadzieścia cztery za ten aluminium odlew. W sumie już mamy cztery czterdzieści sześć. Aluminium odlew trafia tutaj do mojej torby z aluminium. Wkrótce będę sobie musiał to podzielić, bo to mam wszystko mieszane i takie. I co, propos mieszanego aluminium, no to tyle wpadło. Tyle jeszcze nie wiemy. Troszkę było trzeba z tym powalczyć, ale już jest rozdzielone od stali. No. Pyk, pyk. Kilo dwadzieścia gram. Aluminium mieszane to pójdzie to po, to po sześć złotych jest na metalleo, a więc sześć dwanaście za to dostaniemy. W sumie cały ten, cały ten demontaż, cała kopalnia aluminium dała dziesięć złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Fajnie, ja się cieszę. I co? Aluminium trafia oczywiście tutaj do torby z aluminium. Na razie mi się tam zbiera. Muszę sobie tak jak ostatnio już przygotować pudełko, e, włożyć tam na przykład z dwa worki i osobno dawać mieszane, osobno dawać odlew, no ale to w przyszłości. No i co? Taki, taki typ odcinka, taki, taki demontaż. Jeszcze raz gorąco wszystkich zapraszam na kanał Andrzej H. Kto uwielbia góry Sowie, podróże, jaskinie i tego typu e, tematy. Andrzeja też zresztą większość moich widzów zna. Andrzej jest aktywnym też widzem, tak więc wielkie dzięki Andrzeju. Jeszcze łyczek kawuni i kończymy. Jak się podobało, to oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji kanału Andrzej H. klikając tutaj tego Andrzeja. I hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!